Witajcie serdecznie, kochani, w Mikołajki na premierce Crystal Cash. Bardzo fajny ten jelonek, <laughs> bardzo mi się podoba. Nawet podkładkę, zobaczcie, z tamtego roku taką wyciągnęłam. Podobną jelonkową. Wreszcie coś innego niż Mikołajec. Kochani, mam 4 zdrapki na premierkę. Kupił mi asystent. I co? I mam, okazało się, że z dwóch paczek, bo piątka, czwórka i dziesiątka jest z jednej, no i 25 jest z drugiej paczki. Co powiem o zdrapce? Taka ładna, błyszcząca, ale ładne to może się źle drapać. Szukamy pliku, który nam nic nie daje i dolara, który nam mnoży, no i oczywiście wygrywających liczb. Kochani, stopni wygranych jest 9, od 10 zł do 500 tysięcy. To co? Zaczynamy może od tego rodzynka, tej 25 z tej innej paczki. I w ogóle to są chyba paczki nie po kolei, nie. 7, 4, 9, 7, 5, 3. No, powiedzmy, że nie po kolei. Końcówki nawet paczek. Dobra, ruszamy z tym. Mam nadzieję, że widzicie. O, powiem, szału nie ma. Taka sama tragedia, komedia jak z Gwiezdną Fortuną. A szukamy 17, 6, 29, 23 i 34. A mamy piątkę, zaczynamy już pięknie obokiem. Mamy trójkę, piętnastkę, 33 obokiem jest, no i 12. 26, 40, 14. Oj, nie będzie to moja ulubiona zdrapka, chyba że będą fajne wygrane obok. 28 wpadały. Czwórka. Bardzo Wam dziękuję za takie oglądanie fajne zdrapmasów, że nas jest sporo, 24 obok. Ja staram się oglądać, ale mówię teraz, jak wróciłam do pracy, to oglądam w pociągu, pewnie będzie The Weekend nadrabiać cały. 11 nie ma. Ło, ło, ło. 29, 22 obok. Siódemka obok. 39 nie ma. Może boczkiem 21 nie ma. 35 obok. 31 nie ma. 16 obok. 25 nie ma, czyli poszło FG. Jakoś się zdrapało, ale to się drapie bardzo ciężko.
Szukamy 45, 15, 8 i 33. Teraz mamy zdrapkę z numerem 4, a jest 13, jest 2, 32, 36 i 17, 19, 16, 39, no to nic nie pasuje, 35 i 31. A dali taką kijową warstwę, no. 26 nie ma, 12 brak, 38 brak, 29 brak, no. 9 obok, 7 kolejny obok, 27 nie ma, czwórka obok, trójki nie ma i szóstki brak. Wydaje mi się, że tu nic nie ma. No tak, czwórka jest pusta. Czyli zobaczymy, czy coś na 40 tego ciężkiego drapania jest 8. Teraz w piątce szukamy 8, 32, 34, 25 i 23. A mamy 37, 17, 14, 28 i piątkę, jak numer zdrapki, ale tej nie szukamy. Szóstkę mamy, nie ma. 31. Obok 24. To pomiędzy 19 nie ma. Dziewiątka obok. Jeździ mi ta podkładka, 11 nie ma. 33 pomiędzy, 35 z kolejnej strony zarzucili obokiem. Jedynki nie ma. Szesnastki brak. No to premiera iście mikołajkowa, czyli nie ma nic. 27 brak. 12 nie ma. 21 nie ma. 40 brak i 26. Obok. Nie ma. Pusto.
Gdzie te kontrolniki? F, H. Nie ma nic. No to dziesiątka. Może się okaże jakąś perełką i polubię tą zdrapkę, bo ja nawet rewanżu tu chyba nie zrobię, jeżeli będzie pusto. 21, 17, 28, 12 i 32. Wszystko drapię, wszystko zdrapałam, dobra. Szukamy. 16, znowu zasypali obokiem, kolejny obok. 31, kolejny obok. Kolejny obok. Już nawet nie mówię jaki. 34 i tu już nie ma. 24, 22, czyli obokiem sypli. 11, kolejny obok. 36 nie ma. 40 nie ma. 38 brak. 13 obok. Klasycznie. 19 nie ma. Czwóreczki brak. 39 nie ma. No nie. Asystent. To są pustaki.
Pustaki.
Wsiśtka. 8 nie ma. Piątki nie ma. 27 nie ma. 35 nie ma i 25 nie ma. Czyli co? Asystent wykupił mi same pustaki. Nie dość, że to się nie drapie, to jeszcze puste mendostwo. TMG. Dobrze, kochani. Premierka zaliczona, ale to tylko na tyle. Na 40 nie wpadło nic. No cóż. Poglądam wasze premiery. Jak mówię, może dzisiaj jeszcze. <clears throat> Jeszcze mam problemy gardłowe, w ogóle już mnie zaczyna przytykać. Dobrze, kochani, ja już się z wami żegnam. I oglądajcie opisy pod zdrapmasami. Tam jest pytanie konkursowe, co trzeba robić, żeby wziąć udział w losowaniu. Dobrze, kochani, a ja się już z wami żegnam. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Pa, pa, pa!